Kryptonim operacji. Wielkie żarcie. Cel. Karkówka. Status. Bardzo głodny. Sprzęt operacyjny. Patelnia. Waga ciężka. Musi wytrzymać ciężar sytuacji. Kominiarka. Podstawa B H P. Chroni pysk przed tłuszczem i rozpoznaniem przez domowników. Łopatka. Przedłużenie twojego pazura sprawiedliwości. Fanty. Kryptonim. Łup. Towar główny. jeden i pół kilograma karkówy. Skąd ją masz? Nie pytamy. Ważne, że jest. Kamuflaż. Sypiesz tyle przypraw, żeby zmylić psy tropiące. Poślizg. Smalec. Żeby wszystko poszło gładko. Przebieg akcji. Wielkie smażenie. Faza jeden. Kładziesz mięso na blacie. Patrzysz mu głęboko w oczy. Ono musi wiedzieć, kto tu rządzi. Nacierasz przyprawami. To nie jest pieszczota, to przesłuchanie trzeciego stopnia. Faza dwa. Odpalasz palnik. Niebieski płomień ma być gorętszy niż asfalt w lipcu. Czekasz na dym. To sygnał do ataku. Faza trzy. Wjazd z buta. Wrzucasz karkówę na ruszt. To głośne syk, które usłyszysz, to odgłos kapitulacji mięsa. Faza cztery. Dozór w kominiarce. Teraz cierpliwość. Stoisz nad patelnią w pełnym rynsztunku. Smażysz na ostro, aż towar zbrązowieje i zacznie wyglądać jak, jak sąsiadka cudownie. Obracasz łopatką, brutalnie, ale z szacunkiem. Faza pięć. Zacieranie śladów, najważniejsze. Gdy zapach budzi sąsiadów trzy piętra wyżej, towar jest gotowy. Zasada numer jeden. Zjedz wszystko, natychmiast. Nie zostawiaj dowodów. Jak ktoś cię nakryje w kuchni o tej porze, idź w zaparte. Mów, że ścigałeś mysz. A patelnię myj w rękawiczkach, żeby nie zostawić odcisków łap. Jeśli też jesteś nocnym bandytą kulinarnym, zostaw lajka, obserwuj po więcej tajnych akcji i udostępnij wspólnikom. Dzięki.